Cześć, tu Mamik.
I Lidia?
Zapraszamy na kolejny odcinek po partyjce. Litka jest po przerwie.
Tak.
Wróciła, żeby nagrać tutaj dla Was Cascadero. Ja przeczytam Wam, bardziej powiem Wam wstęp fabularny, jak to wygląda. Czyli jest królestwo podzielone. Podzieliło się, mamy 5 rodzajów takich kafelków, to są, jak to powiedzieć, zawody. Tak? Jest nowy król i trzeba połączyć, scalić to królestwo w jedno, tak? I to tutaj tak by wyglądało, żeby było znowu harmonijne i cywilizacyjne i to tak jest, jakby to powiedzieć, sformułowane dziwnie.
Sformułowane, tak?
Oczywiście to jest suche tutaj, tak są tylko te, jak to się mówi, obrazki. Z BGG gra jest z 2024 roku, 7,4 ciężkości, od 2 do 4 graczy. Knizia i O'Toole ją tutaj malowali. Ciężkość gry 2,48 na 5, 14 plus, według społeczności 10 plus, 45 minut do 60. Tak by ta gra wyglądała. Wykonanie gry? Czy się podoba?
Podoba mi się.
Podoba ci się.
Kolory są fajne, intensywne. Jest okej.
Tak, jest ok. No, malował to O'Toole, także tutaj jeśli chodzi o grafikę i ikonografię, tutaj naprawdę nie ma czego się czepiać.
Mhm.
Troszkę jest tego wszystkiego
Tu mogłam się doczepić, że jak się przeskakuje, to takie jest tutaj takie, wiesz, ciężkie, no, że tak nie do końca jest to wyraźne.
mazgnięcie. No tak. Tak, no troszkę to jest, ale w wersji KS-owej masz tutaj takie okrągłe żetony, że to ładnie to wygląda.
Na początku tak przesuwałeś to mówię,
Nie?
aha, no to to mi się nie podoba, nie?
A w naszej retailowej są kosteczki, nie?
Mhm.
Także to jest to, ale tak jak wspominałem, malował O'Toole, kart nie ma, także nie ma co się tu wyginać. Jest drewno, nie wiem jak w KS-owej, co tam jest jeszcze oprócz tych żetoników, co tam jeszcze jest dodane. Aha, są żetony, żetony są z wariantu.
Mówisz o tym?
Tak, no ale one też są ok, nie?
Takie malutkie jakieś.
One wchodzą tutaj na tą planszę, także wykonanie jest ok.
Takie drobniutkie, malutkie mi się wydaje wszystko.
Tak, żeby to się zmieściło na tej planszetce, nie?
Ja nie wiem, czy bym nie wolała takimi większymi jakimiś.
No tak, no plansza by mogła być w sumie pół raza większa, ale oczywiście wtedy gra by była droższa, inne pudełko i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale jakby była ciut większa, no to te heksy były większe, od razu te koniki by były większe
Te koniki były większe, no właśnie to o tym mówię, nie?
i to by było większe, tak, ale no jest ok, nie?
Też było większe. Ale jest okej, nie?
Na 4 graczy tutaj się robi troszkę tłoczno i ciasno,
Za ciasno, no właśnie, dlatego mówię, że jakby była większa, może by była właśnie przyjemniejsza.
ale ta gra o to chodzi, żeby było ciasno i dużo tego.
Na dwójkę jest okej.
Na dwójkę jest ok. Jeśli chodzi o regrywalność, Regrywalność wygląda tak, że mamy ją zmienną w zależności ilu graczy jest, tak, bo to też będzie się zmieniało. Mamy trzy warianty. To był wariant podstawowy. Drugi wariant to mamy dwóch tych ludków. I ci ludki działają tak, że jeśli ktoś dojedzie do tego miasta, a ten ludek musi przeskoczyć do innego miasta.
On ucieka?
On ucieka wtedy.
Oż ty.
Wtedy to już nie jest tak łatwo, tak jak teraz, że ja się tam skupiłem tymi niebieskimi, tam sobie nawtrzaskałem tych punktów i poleciałem, także tutaj ten.
Mhm.
No i ostatni wariant są te żetony, które wchodzą na planszę i też jak się dojdzie do tych żetonów, też tam się odpalają te bonusiki, nie?
No ale to na pewno miałbyś sposób na to, że przeskoczy i punktujesz pewnie.
No wychodzi tak, że on sobie jedzie, a ty go gonisz, nie?
Mhm.
Tylko że na każdym torze on ci ucieka, nie?
No dobra, a jakbym była tutaj połączona i nagle on by mi podskoczył tu, to ja wtedy punktuję?
Nie, on się nic nie dzieje, jak on skakuje, nie?
A.
No to on...
Już tak myślałam, że odpala ci automatycznie.
Nie, on nic nie odpala, on po prostu przechodzi, nie?
Mhm. Okej.
Także to tak wygląda. I są też żetoniki, co tam zmieniają też troszkę, bo dojeżdżamy do niej, także regrywalność myślę, że jest na poziomie ok, tak? No i też regrywalność polega na tym, że jest gra złośliwa i będziemy tutaj się zastawiać, ale to później. Długość gry?
A o tej złośliwości tutaj nie było za dużo złośliwości <laughs> dzisiaj.
Długość gry to jest około 45 minut.
Ile nam, krótko tam zajęło.
Dzisiaj chyba 20 minut wyrobiliśmy na dwóch graczy, plus Lidka grała pierwszy raz, także tutaj idzie zejść do pół godziny bez problemu, nie? Gra jest dosyć szybka, mamy jeden ruch, kładziemy ludka, konika gdzieś i to wszystko.
Mhm. Albo punktujemy, albo nie.
I się odpala punktowanie, bonusy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Jedynie co trzeba pamiętać o tych sztandarach, ja zawsze o tym zapominam, gdzieś później to sobie dokładam. Nauka gry bardzo prosta. Całą instrukcję mamy tutaj na dole. Kładziemy ludka koło miasta, nic się nie dzieje. Jeśli jest grupa, która dotyka tego miasta, nic się nie dzieje. Jeśli kładziemy grupę z miasta do miasta, to wtedy się odpala punktowanie.
Wtedy się odpala punktowanie.
Jeśli kładziemy grupę z innej strony
I nie łączy się, to wtedy masz dodatkowe punkty.
i nie łączy się z naszą grupą, to jest znowu punktowanie.
Mhm.
Jeśli mamy ten czerwony żetonik, to działa jako grupa. No i się przesuwamy na tych torach, jak jesteśmy sami, no to jest jedno przesunięcie, jak jest ktoś tam już, to mamy dwa przesunięcia, jak jest ten biały ludek i ktoś tam, to jest maksymalnie trzy przesunięcia. I to praktycznie wszystko.
No ale widzisz, no jeżeli chodzi o tą naukę, bo jesteśmy na nauce, no to faktycznie jest prosta, ale nawet jak ty tłumaczyłeś niektóre rzeczy, jeżeli chodzi o punktowanie na przykład tych rzeczy, to nie przyjęłam tego.
Uciekło ci.
No, nie, no dokładnie. Skupiłam się tylko na tym, że mam położyć ludzików, mam łączyć się z miastami, że to mi punktuje.
Uciekło, bo
Jak dołożę jeszcze do tego białego gościa, to mam dodatkowe punktowanie, że mam zrobić najlepiej z dwóch stron, tak zrozumiałam, ale na przykład tych rzeczy które fajnie punktowały i ty na przykład mocno leciałeś, no to niestety wybiło mi się całkowicie z głowy.
Tak, bo to jest trochę takie oszukane, to trzeba się skupić. Dolna część tych zadań, powiedzmy, jest wspólna, że każdy sobie to tam robi, nie?
Mhm.
Ale górna to jest już wyścig, nie?
No właśnie, i ty mi ten wyścig cały zabrałeś.
I tu jest ten myk, nie? Ale tam też nie są jakieś Bóg wie ileś punktów.
Jak nie?
Najwięcej jest punktów za to, jak zrobimy sobie to wszystko, wtedy każdy dostaje 10 punktów i to jest największe tutaj odskocznia z tego wszystkiego, nie?
No i mało sprawiedliwe, że każdy zostaje.
Ty chciałabyś mieć wyścig?
Ja uważam, że powinno być... Tak, wolałabym mieć wyścig, a nie sprawiedliwość.
Ale wtedy... <laughs> No ale wtedy to już by się nie skupiał tu, tylko tu bym się skupiał.
No nie wiem, ja tak myślałam, że jest tak, że kto pierwszy ma 10, a kto będzie drugi, to będzie miał piątkę.
Nie. Nie.
No ale tutaj na przykład gdzieś tam jest, że masz tu tak 3, a później masz 2.
Tak, tutaj jest tak. Tu jest tak.
Masz tak, pierwszy ma 2, a
Jest wyścig, ale tu też tak nie odlatujesz za dużo, nie? Tutaj czym wyżej, tym jest bardziej boli, nie?
no ale uważam, że tutaj fajnie by było, jakby było, ja bym miała 10, a ty byś miał 5.
Nie no, przy tej grze 10 punktów to jest dosyć dużo, nie? No zobacz, jak ja sobie tutaj zrobiłem. Tu mamy 6, 12, 15 punktów, a ty jeden zrobiłeś 10.
No dobra, ale muszę więcej rzeczy zrobić, muszę połączyć dwa różne miasta.
No tak, a te rzeczy przy okazji się robi też, nie? Dobra, to później już powiemy.
No dobra, no okej, niech będzie.
No i co tam dalej mamy? Nauka była, no to opinia. O, no to jak już tam.
No to też zacznę od opinii.
To ty powiesz, ty zawsze mówisz pierwsze, to później sobie coś dopowiadasz.
Ja pierwsza. <laughs> Już zapomniałam, tak dawno to nie było na tym kanale, że ja będę pamiętać, jak się opiniuje grę. No co, no jeżeli chodzi o opinię, no to myślę, że taka prawdziwa opinia by była przy kolejnych partyjkach.
No tak, no to jest.
Ciężko by było tak skrytykować grę od razu.
<laughs> Od razu chcesz krytykować.
No ja bym tutaj trochę ją skrytykowała po prostu.
No to krytykuj.
No to co, mam krytykować od razu?
Poza tą dziesiątką, nie?
No to ta pierwsza dziesiątka, no to wiemy, że na pewno tutaj jest niejasne, jak podskakiwać, bo to jest tak dziwnie jakoś zrobione.
To już wiemy, nie? No to wykonanie jest po prostu, nie?
No to wykonanie jest kiepskie. No i też mnie zaskoczyło to, że sobie podkładałeś to czerwone. Ja też o tym zapomniałam, nie? Ale to już nie jest krytyka co do wykonawcy, tylko co do twojego tłumaczenia.
Co?
No, że nie wiedziałam, że jak się tego czerwonego wkłada.
Przecież ci mówię.
No ja wiem, ale dopiero później się skapłam, jak ty już pół planszy mi tutaj zabrałeś.
No ale to nie moja wina, że ty <laughs> nie moja wina, że ty się skapałeś. Miałeś czerwone w rezerwie, także wiesz.
Jednego, a ty mi wszystkie brałeś czerwone.
No bo to jest taki wyścig, no tu mamy wyścig, nie? Tak de facto. Ale ty za to mogłaś przesuwać sobie konika, nie?
No tak. Tylko trzeba było wiedzieć jak.
No tu jest cały ten myk, nie?
No. No to co, no jeżeli chodzi o moją opinię, no na pewno bardzo prosta gra, więc jeżeli mało gracie, no to na pewno jest to dobra, łatwa gra. Przyjemna dość.
Dla mnie za mało ambitna, za mało zadań i mało kart.
Znaczy, czy przyjemna? Ja bym ci tu nie powiedział, że ta gra jest przyjemna.
Przyjemna jest.
Zagramy jeszcze raz i zobaczysz, że to nie jest przyjemne.
Że będziesz blokował mocno?
Ta gra po prostu jakby szło tu poblokować, to Lidka połowę ruchu by miała poblokowanych.
No to bym wtedy nie grała z tobą.
No właśnie, dlatego tu też nie możesz powiedzieć, że ta gra jest przyjemna, nie?
No dobra, no to powiedzmy tak, że zagramy jeszcze z 2-3 razy i nagramy i ponownie i wtedy będzie opinia.
I dograsz shorta.
Tak, i tak, o właśnie, shorta.
<laughs> Shorta dograsz.
A to short będzie bardzo krótki. Będzie nie grał więcej w tą grę.
60 sekund albo 15.
Sprzedaj. No. Nie no, okej, no to wszystko, nie?
Tak.
No a co mam więcej powiedzieć?
Od 1 do 10?
4.
4, serio?
No, serio.
No okej.
No i wiesz, że ja lubię karty, ja lubię więcej zadań.
Dobra.
Zbyt proste zadanie dla mnie.
Dobra, to ja już wam opowiem od swojej strony. Gra jest mega wredna. Oczywiście z Lidką nie grałem tak, bo po dwóch ruchach Lidka już nie chciała grać ze mną w tą grę.
Nie czułam dzisiaj. Mhm.
Bo naprawdę tu jeden krzywy ruch i już się blokuje tak, że nie jest w stanie już pewnych rzeczy tutaj na przykład zrobić.
Mhm.
Bo mając te czerwone, jesteśmy w stanie wskoczyć sobie gdzieś z bomby i my zapunktować, a komuś
A czerwona są aż tak daleko.
no, ale przeszkodzić, nie? O to chodzi.
No można.
Jeśli byśmy grali wariant ten, co ludek przeskakuje, to już w ogóle się robi wredniejsza, bo jak Lidka sobie ustawia gdzieś na przykład, że dojdzie tam i będzie miała za dwa przeskok, a ja jej z bomby tym czerwonym wskakuję, ludka wywalam i już jej cały misterny plan leci na łeb, na szyję i no nie, no na przykład powiedzmy, że jesteś tu na tym, powiedzmy tu na tym żółtym jesteś, nie?
Jak wywalasz mojego ludka, wtedy byś mógł? No jestem, no.
Jesteś na tym żółtym, nie?
No tak.
Sobie przygotowałaś, jesteś w tej sytuacji, nie?
Mhm. I tutaj bym chciała dotknąć, żeby punktować, no podwójnie.
Żeby przeskoczyć o dwa, nie?
Mhm.
Ludka ci już wywala, nie?
Mhm.
Nie? Powiedzmy o 3 byś musiała przeskoczyć, nie? Sobie ustawiłaś, że o 3 musisz przeskoczyć, teraz w tym momencie przeskakujesz.
No czyli gonię później znowu to samo. Gonię do ludka.
Ale chodziło ci o żółty kolor.
Aha, rozumiem.
Nie? Bo jesteś żółtym, chcesz się podbić dalej, a musisz o te 3 podbić się, bo się zablokujesz tu i będziesz się znowu, nie?
Zobaczycie partyjkę z Markiem, to on na końcu mi powiedział tak. Nawet jakbyś była tutaj, to i tak byś przegrała, bo do żółty byłaś z tyłu.
Ale to też ci mówiłem, główna zasada gry, musisz dojechać swoim kolorem.
No ale ja też nie słuchałam cię tak, no oczywiście nie słuchałam.
Nie słuchałaś, no i to jest cały myk, to nie jest moja wina, tylko to jest twoja wina, że nie słuchałaś, jak tłumaczyłem gry. Bo stwierdziłaś, że jak się kładzie tylko jednego konika, to gra jest turbo prosta i nie jest ambitna.
No to no turbo prosta, no. No bo nie jest do końca ambitna, ale okej, rozumiem.
I teraz jeśli byśmy tu grali na 4 osoby, to Lidka w połowie gry odchodzi od stołu, bo jest tak zdenerwowana, że ludzie ją poblokowali. To tego stopnia jest ta gra wredna, nie?
Ale ja powiedziałam, że opinia nie jest adekwatna.
No tak, ale są pewne rzeczy, ja nie lubię Knizii, lubię Otula, tak? I to jest takie dwie rzeczy, które jedno mnie odpychało od tej gry, a drugie mnie przyciągało i się zdecydowałem, że sobie tą grę sprawdzimy, jak to wygląda i na moje się dosyć dobrze wygląda. Gra jest na ósemkę dla mnie, może nawet i dziewiątka.
O kurczę. Aż tak? Czyli rozumiem, że do sprzedaży nie, na półce zostaje.
Jeśli... Nie, ty nie zrozumiałeś tej gry, a ja grałem za lekko w tą grę z tobą. Bo gra jest mega, mega, jak to się mówi, wredna.
No dobra, no to zagramy parę razy i zobaczymy.
Rzadko kiedy się zdarza taka wredna gra, która w jednym ruchu może popsuć wszystkich, nie?
No ale ja widzę to inaczej, bo jest tyle miast, że mogę sobie rozpocząć wtedy innym.
Nie masz czasu.
Czemu nie mam czasu?
No bo to wszystko leci.
Dobra, to słuchajcie, ja muszę pograć parę razy, żeby tak zopiniować.
Nie?
Moja czwórka może...
Bo na dwójkę tutaj mamy trochę luźniej. Teraz dokładamy jeszcze jednego gracza, który ci zasypuje tutaj i tu już...
No nie gramy nigdy w trójkę.
No wiem, no ale to ja też cię nie blokowałem tak mocno, nie?
No dobra, to Marek mnie poblokuje następnym razem, zobaczymy.
No, także tutaj, jeśli chodzi o tą grę, jeśli lubicie wredne gry, a gra jest prosta, no bo naprawdę te zasady są takie banalne, proste.
No proste, szybko mnie nauczyłeś się w ciągu 2-3 minut.
Mogą, to jest jakby porównywać Królestwo w budowie. Kto grał, to wie. Królestwo Budowy ma zasadę, że dokładamy na dany teren, jak nie mamy, to dokładamy gdzieś indziej sobie, nie? I zawsze musimy ciągnąć się tutaj tym szlaczkiem. No i to jest taka dosyć prosta zasada, a gra wychodzi, jak to się mówi, wredna i zawsze coś się psuje i zawsze jest pod górkę i dosyć fajna ta gra, ale też jeśli ktoś grał kilka razy w to i nie załapał tego baksyla, no to się odbił od tej gry.
No i nie uważasz, że jest za mało zadań?
Ale tu nie ma zadań. To są cele, które po prostu się robi i tu nie jest wyścig na to, bo to na to się nie ścigasz na tym.
No. No to cel.
Chociaż de facto możesz sobie ustawić tak, że gdzieś tam szybko pojechałaś i teraz ci brakuje na przykład 4 i w jednym, czy tam 10 jesteś tutaj, w jednym ruchu możesz zakończyć grę i dziękuję.
Mhm. No tak, bo mówisz, jak dojedzie się, to pojedzie się.
Nie? Się przygotować, ty masz tam jakieś kombo ustawione, że sobie teraz tu przeskoczysz, tam przeskoczysz, tam przeskoczysz, tam przeskoczysz, a ktoś ci robi ciach i koniec.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Albo z drugiej strony ktoś jedzie tak jak ty sobie powolutku, przeskakuje i jest gdzieś zawsze z tyłu i dostaje te przesunięcia tych koników sobie i na tym żeruje na przykład, nie?
Mhm. No ja tak miałam.
Tego konika sobie wywala, żeby jeszcze raz zapunktować, żeby raz zapunktować, tego konika wywala, wywala i to też dosyć tak
Mhm. Ale były takie momenty, że fajnie sobie na tym punktowałam.
tak, i to jest zamiast tego, tak? To jest fajne, bo sobie gdzieś wskakujemy i od razu dostajemy boosta z tego, no punktowanie tu jest, to punktowanie to nie jest takie oczywiste, bo przesuwamy sobie te kosteczki, one nie zawsze odpalają te punktowanie, Ale ogólnie to dosyć dobrze działa, ale z drugiej strony to przesuwanie też dosyć dobrze działa, nawet czasami bym powiedział lepiej niż ten bonusik.
Punktujemy.
Chociaż na początku gry to zawsze wygląda tak samo, bo się ścigamy o to, żeby kto pierwszy ma te trzy bonusiki, nie?
Dobra.
I tak by to wyglądało, także ja się przeprosiłem z Knizią, gra w miarę mu wyszła.
Moja opinia jest nieadekwatna.
<laughs>
Grałam tylko 1,5 razy.
Półtora raza i jeszcze wersję family friendly.
Tak, dokładnie.
<laughs> Żeby jeszcze dokończyć tą partyjkę i coś nagrać dla was.
A później mi dasz czadu, tak, za kamerami.
Co to graliśmy w Fly Guy'a, nie?
No.
Sobie partyjkę zagraliśmy, fajnie wszystko, a później sobie sam grałem, nie? Końcówkę. No to tak nie można, żeby samemu zagrać końcówkę.
No tak, no oszczędza mnie masz. <laughs> Wszystko.
Git. Wszystko, dzięki i do następnego.
Dziękujemy, do następnego.